Siema, witam Was Holmes dwadzieścia siedem. Dzisiaj zaprezentuję Wam mój nowy zakup, a dokładnie buty Nike Elastico dwa. Buty zostały wyprodukowane w roku dwa tysiące trzynastym w fabryce w Indonezji i sprowadzone do Polski, a dokładnie do sklepu, w którym je kupiłem. Dosyć tego gadania, jedziemy z tym koksem. <clears throat> Jak mówiłem, buty są z dwa tysiące trzynastego roku. Jest to jeden z najnowszych produktów firmy Nike. <clears throat> W butach już gra, wgrałem w piłkę. <clears throat> Tak o, no w butach bardzo dobrze się kopie piłkę. Piłka przeważnie nie schodzi, jak to się mówi, jak się źle strzeli, że zeszła. A w tych butach jak się strzela, to piłka y, nie schodzi. Dowodem jest na to, że jak grałem z siostrą na Orliku, to pierdzielnąłem jej prosto headshota. I to z około trzydziestu metrów. No, więc tak to było. <clears throat> Nie są to ani korki, jak widzicie, ani turfy, tylko zwykłe halówki. Pod spodem mają zwyczajną podeszwę, znaczek Nike, trzy dokładnie. Ale za to zadziwia mnie jakość znaczka, który był tutaj w środku. Znaczek był chyba, nie wiem, przyklejony, bo już po pierwszym użyciu znaczek mi się zdarł. To jest właśnie taka wada tych butów, ale poza tym y, innych wad buty nie mają. Bardzo dobrze się, jak mówiłem, w nich kopie. Y, nie są zbyt drogie, kosztują jedyne sto sześćdziesiąt złotych w sklepie, a na Allegro około sto trzydzieści. Na razie to tyle. W następnym filmiku zaprezentuję Wam mój inny zakup, również buty i jeszcze kolejnym też buty. <clears throat> Będę prezentował Wam moje buty, aż mi się skończą, a no trochę ich mam. W każdym razie dzięki za obejrzenie filmiku. Cześć!